Wiecie, co jest niesamowite? Mieć chłopaka w czasach pandemii. Wczoraj miałam miesięcznicę z moim chłopakiem. No, jesteśmy ze sobą miesiąc. Zaostrzenia weszły gdzieś 14 marca. My zaczęliśmy ze sobą chodzić 10. I jakie to było takie niesamowite przeżycie, albo, no nie wiem, myślenie o tym, że mogłoby być inaczej, ale tak jak jest, było dobrze. Bo ja, która trenuję codziennie, codziennie trenuję łucznictwo i codziennie muszę być na treningu, muszę zrobić siłownię. Co weekendy mam zawody, wyjazdy. Tak teraz siedzę w domu i mam czas dla siebie, dla bliskich. Dla sportowca to jest niby źle, bo starty są odwołane, ale <laughs> jestem zmuszona, aby siedzieć w domu i mieć teraz czas dla siebie. Wiecie, jakie to jest niesamowite uczucie? I spotykamy się, on przyjeżdża do mnie, ja przyjeżdżam do niego. Wiem, że to jest na pewno niezgodne z zakazem, ale jak inaczej spędzać czas? Jak pielęgnować coś, co niedawno powstało? Miałam czasami takie trudności i gryzło mnie sumienie. <laughs> Ale jak inaczej żyć? <laughs> Trzymam cały czas receptę w kieszeni. Gdyby mnie policja złapała, że jadę do niego, to mówię, że brakuje mi leków w mojej aptece, bo tak to są takie silne mandaty. Zresztą nawet nie wiem, czy ta recepta by przeszła. Także <laughs> śmieszna sytuacja. Ale no naprawdę dzięki tej epidemii ja mam czas dla siebie, mam czas dla niego. On ma czas dla mnie, też jest sportowcem. I to jest takie najpiękniejsze teraz. Pozdrawiam bardzo ciepło i do usłyszenia.